Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale.
My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way.
Oglądam w tej chwili Live Study With Me z Ruby Granger, a robię to dlatego, że zaczęłam sobie montować vlogmas z wczoraj. Mam jeszcze dwa pełne dni na to, żeby skończyć montować ten filmik, ponieważ jest dzisiaj dwudziesty dziewiąty i obiecuję, że jest to ostatni vlogmas nagrywany jeszcze w listopadzie, ale nie będę nagrywała vlogmasów każdego dnia, więc po prostu chciałam zacząć trochę wcześniej, żebyście mieli tych materiałów w grudniu jak najwięcej. Plus będziemy sobie dzisiaj planować wspólnie czas, dlatego chciałam to zrobić jeszcze przed grudniem, ale jeśli chodzi o filmik, to chcę go skończyć jak najszybciej po to, żeby móc go wrzucić przedpremierowo osobom wspierającym ten kanał. I w tym miejscu chciałabym pozdrowić Joannę Górecką, która również wspiera ten kanał już od pierwszego dnia, była jedną z pierwszych osób, które wsparły mój kanał w momencie, kiedy włączyłam tę opcję. Więc dziękuję, że jesteś i mam nadzieję, że będziesz mi towarzyszyć we vlogmasach, a jeśli Wy też chcecie wesprzeć mój kanał i mieć przedpremierowy dostęp do wszystkich moich materiałów, dostęp do dodatkowych materiałów, bo czasem staram się wrzucać jakieś takie zdjęcia, spoilery dotyczące tego, co nagrywam, co będzie na kanale w najbliższych dniach, tygodniach, miesiącach, to na dole koło przycisku subskrypcji jest też taki guzik wspieraj, więc tam możecie sobie poczytać, na czym to polega. Tak jak Wam mówiłam wczoraj, przychodzi dzisiaj do mnie Natalka, więc będziemy robiły sobie wróżby e, takie andrzejkowe, bo akurat Andrzejki zaczynają się dzisiaj wieczorem, a kończą się jutro wieczorem, z tego co doczytałam. E, więc zobaczymy się w końcu pierwszy raz już od jakichś dwóch miesięcy. Dodatkowo chciałabym sobie wspólnie z Wami zaplanować czas, bo wydrukowałam sobie kalendarz na grudzień, więc też zrobimy to później, ale najpierw chciałabym zrobić to, czyli otworzyć wszystkie kalendarze z dwójki drugiego grudnia, ponieważ dzisiaj jest drugi vlogmas. Zaczniemy sobie tutaj od mojej sypialni. Dalej nie wypiłam tej jedynki, więc ona dalej jest w kuchni, ale już wyciągam dwójkę i będę mogła sobie wypić z Natalką. Także jedna z nas wypije jedynkę, druga dwójkę. Dzisiejszy zapach, smak <laughs> to Festive Spice i później Wam zdam relację, jak one smakowały. Czekoladki.
To w sumie powinnam zrobić na sam koniec, bo od razu jem. Nie potrafię się powstrzymać, tylko zawsze od razu się rzucam na nie. Więc tym razem jedynie otworzę. I znów mamy choineczkę, ale wydaje mi się, że to jest ciemna czekolada, ale nie jestem pewna przy tym świetle. I mamy jeszcze kalendarz White'a i dwójka. Z której strony? I znów mamy takie smaczki, małe kosteczki. Nie, akurat teraz są jakieś takie paski. <laughs> Tam z tyłu jest opisane, co to jest, ale nie chce mi się sprawdzać.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing.
Wyciągnęłam moje dwa ulubione mleka, żeby Wam pokazać i to, które używam aktualnie i zazwyczaj, przynajmniej ostatnio, to jest to owsiane waniliowe i jest całkiem spoko. Tak może potrwało z tydzień, zanim się do niego przyzwyczaiłam, e, ponieważ używałam właśnie tego i ono jest dwa razy droższe, ale z dziesięć razy lepsze. <laughs> Więc y, to kupuję sobie raz na jakiś czas i w tej chwili jest zamknięte w lodówce, czeka na swoją chwilę. Ale to też jest całkiem spoko, tym bardziej za taką cenę to jest za pięć złotych, y, czasem za trzy coś, jak jest na promocji, y, w porównaniu do tego, które kosztuje dziesięć. One oba są bardzo dobre i polecam, jeśli szukacie jakiejś takiej alternatywy do mleka. Później Wam też pokażę te moje organizery na przybory i jak to tam wszystko mam ułożone, ale to już jak będziemy planować czas i zabierać się za wszystkie te takie rzeczy papierowe, to jest ten kalendarz. Ale najpierw chciałabym skończyć otwieranie kalendarza adwentowej, więc e, ostatnia dwójeczka na dziś to stwórz własne dekoracje i właśnie tym będę zajmowała się w poniedziałek i w środę, więc to będzie też drugi, e, bo będę nagrywała filmik z D I Y świątecznymi. Mam nadzieję, że się uda. A jak nie, to po prostu Wam na którymś vlogu pokażę, jak mi wyszło, ale to takie zadanko na dziś dla Was.
You so much for watching.
Ruby akurat skończyła Study With Me, a ja siadam montować dalej, więc do usłyszenia później. Siadam teraz do planowania, więc chcę Wam pokazać, w jaki sposób przygotowałam sobie tutaj wszystkie przybory. Jeśli chodzi o te organizery, to to są organizery do kosmetyków i e, ja kupowałam całe takie akrylowe bodajże e, organizery i to były właśnie te takie części, które szły na wierzch i ja korzystałam z jednego z nich przez jakiś czas, później schowałam je do szafy i nie używałam ich przez bardzo długi czas. W tej chwili je wyciągnęłam i właśnie wykorzystałam je w taki sposób. Według mnie wygląda to super. Jest to też bardzo przydatne, mam wszystko w tej chwili pod ręką. Mogę sobie też je chować, przenosić dowolnie, w dowolny sposób, jak mi pasuje, więc mam w tej chwili dwa takie organizery i pokażę Wam, co tutaj w środku trzymam. Ten pierwszy organizer ze złotymi krawędziami ma przybory głównie kolorowe, dlatego bardzo fajnie kolorowo to wygląda. Mam tutaj Zakreślacze pastelowe ze Stabilo, które idealnie pasują do tych przegródek. Jak będę miała ich więcej, to też będę mogła je tutaj poukładać. Na razie tutaj z przodu mam gumki do mazania i te cztery to są takie ozdobne. Tu mam taką zwykłą, mam też temperówki i mam taką zakładkę do książek, zeszytów, do czegokolwiek, co tam akurat potrzebuję sobie zaznaczyć. Więc w taki sposób aktualnie wykorzystuję te przegródki z przodu. Z tyłu jest jeszcze jedna przegródka i tutaj trzymam te takie duże, złote spinacze, które często wykorzystuję, ale głównie do zdjęć. Tu mam tasiemki. To muszę podnieść, żeby Wam pokazać, bo mam dwa y, rządki. Ten pierwszy to są te takie papierowe, y, kolorowe, pastelowe. Z tyłu też mam jeszcze kilka dodatkowych. Mam też takie karteczki y, do zaznaczania. Tu mam jeszcze zakreślacze y, z Mildliner oraz z Pilota. Oba są pastelowe, więc <laughs> widzicie, że to taka moja estetyka jest właśnie w delikatnych kolorach. I tutaj ten drugi organizer już trochę mniej kolorowy. Tutaj z przodu mam taką większą szufladkę i tutaj zazwyczaj trzymam jakieś tam gumki do włosów, jakieś karty pamięci zazwyczaj w tym miejscu leżą, żebym ich nie zgubiła, bo zazwyczaj po prostu leżą gdzieś na biurku. Mam jeszcze kilka tasiemek, tutaj dobrałam je właśnie tak kolorami, żeby pasowały do tych takich mniej kolorowych przyborów. Tu też jest taka tasiemka z pianką. Mam karteczki takie do notowania, taki spinacz większy, tu jest jeszcze więcej karteczek, ich tutaj dałam dość sporo. Także takie dwukolorowe, mam jeszcze spinacze, tutaj sobie wyciągnęłam tylko dwa, bo w sumie nie korzystam z nich za wiele, ale fajnie będzie mieć je pod ręką. Tu mam jeszcze jakiś dodatkowy długopis, ten taki nożyk, który używam zamiast nożyczek czasami. A tutaj mam już te przegródki, tu po prawej mam wszystkie mildlinery, akurat one tutaj się fajnie zmieściły. Znów muszę podnieść, żeby Wam pokazać, że ich jest troszeczkę więcej. I tutaj mam dwa rzędy i z tyłu mam, to są białe, żelowe długopisy, tu są dwa brush peny, szary, czarny i czarny z Kuretake bodajże. Za każdym razem każdy mówi inaczej, więc nigdy nie potrafię zapamiętać nazwy. Mam tutaj jeszcze markery olejowe, srebrny, złoty, linijka, dwa długopisy, to jest jeden jest takim bardziej cienkopisem, drugi jest takim długopisem żelowym, więc to są wszystkie te rzeczy, które mam gdzieś tam zazwyczaj pod ręką. Z tyłu mam jeszcze jeden pojemniczek na moje brush peny, także to są wszystkie moje brush peny z Tombow i one też w tej chwili Leżą sobie tutaj wszystkie. I jeszcze więcej karteczek, zeszyty, które używam często oraz mój segregator na notatki. A teraz siadam do planowania czasu, także to jest ten kalendarz, który macie podlinkowany w filmiku z kalendarzem adwentowym i chcę Wam pokazać, w jaki sposób ja go wypełniam i jeśli ktoś z Was jest zainteresowany kupnem takiego kalendarza na cały przyszły rok, to też jest, wszystkie informacje są w opisie, tam jest wypisane, w jaki sposób możecie złożyć zamówienie u mnie na mailu. To jest jedynie przedsprzedaż i dopiero w przyszłym roku, za kilka miesięcy, będzie oficjalna premiera i wtedy będzie już wszystko na stronie. Ale tak, chcę Wam pokazać, w jaki sposób ja korzystam z tego kalendarza. W ten sposób prezentuje się kalendarz. Mamy tutaj jeszcze na dole miejsce na notatki i jest to kalendarz uniwersalny, czyli można z tego kalendarza korzystać w tym roku, w przyszłym roku, dowolnie, dlatego nie ma tutaj wpisanych dni tygodnia, mimo że jest to podzielone na tygodnie, bo mamy po siedem dni, ale tu w tym górnym pasku można sobie zapisać, jaki dzień tygodnia akurat jest, jakiego dnia, ponieważ w tym roku akurat nasz tydzień zaczyna się we wtorek, dlatego wpisuję sobie tutaj W. I w ten sposób wiemy, kiedy mamy jaki dzień. Dla niektórych jest wygodniej, kiedy na przykład weekend jest jakoś tam zaznaczony, albo czasem na przykład niedziela. Dlatego ja lubię sobie zaznaczyć soboty i niedzielę lekko ołówkiem albo jakąś kredką. W jakikolwiek sposób po prostu zaznaczyć to sobie kolorem, żeby odróżnić ten weekend od reszty tygodnia. I w ten sposób mamy stworzony taki cień, który pokazuje nam weekend, dzięki czemu patrząc w kalendarz od razu widać, kiedy tydzień się zaczyna, a kiedy się kończy. Teraz wpisuję sobie w te okienka wydarzenia, które czekają mnie w tym miesiącu, także różne urodziny, święta. Chcę mieć po prostu to wpisane na pierwszej stronie jako taki plan miesięczny. Więc wygląda to w ten sposób i mogę sobie z czasem dopisywać, kiedy wiem, że będą jakieś wydarzenia, spotkania i chcę mieć to na takiej głównej stronie, to lubię sobie to wpisywać tutaj i nawet taki kalendarz można sobie zawiesić na lodówce, można go sobie dać gdzieś w widocznym miejscu, powiesić na ścianie, w ramce, <laughs> cokolwiek, ktokolwiek lubi i po prostu mieć to pod ręką, bo to jest taki, taka strona rozpoczynająca cały miesiąc. Dalej mamy kalendarze tygodniowe i w tym miejscu zaczyna się ta lewa część, która jest podsumowaniem całego tego tygodnia, który nadchodzi, więc mamy miejsce na wypisanie wydarzeń. I tu wpisujemy sobie wszystkie wydarzenia, które mają być w pierwszym tygodniu. Także tu będę brała ten tydzień, który się kończy szóstego, czyli w Mikołajki, i mogę sobie to wydarzenie zapisać w tym miejscu. I też z czasem, jak będę się z kimś umawiała, cokolwiek będzie takiego, co muszę pamiętać, to wpisuję sobie to właśnie w to miejsce. I na dole mamy listę rzeczy do zrobienia, więc tu wpisuję sobie takie rzeczy, które nie mam zaplanowanych na konkretny dzień, ale chcę na pewno zrobić tego danego tygodnia. I mam też kilka linijek miejsce na takie notatki dowolne, więc tutaj na przykład będę mogła sobie zrobić legendę kolorów. I dalej zaczyna się już planowanie naszego tygodnia. Na samej górze mamy harmonogram, czyli wszystkie godziny powypisywane. Można sobie zaplanować wszystkie wydarzenia, rzeczy do zrobienia właśnie tak godzinowo i zaznaczyć sobie to w ten sposób. I na dole jest jeszcze lista rzeczy do zrobienia, jeśli wolicie to robić właśnie w ten sposób. Więc tak wygląda nasz dzień. I jest to zrobione w taki sposób, że znów mamy kółeczko bez napisanego dnia miesiąca, z tego powodu, że jest to kalendarz uniwersalny, także ten tydzień zaczyna się trzydziestego pierwszego. Dobrze, że spojrzałam, bo akurat jest trzydziesty, jest tylko trzydzieści dni w listopadzie, więc wpisuję sobie taką trzydziestkę. I teraz wiem, że poniedziałek zaczyna się trzydziestego i teraz na każdy dzień mogę sobie wpisać dzień miesiąca. W ten sposób mamy gotowy każdy dzień. Ja teraz sobie usiądę i powpisuję sobie wszystkie zadania do wykonania, wszystkie takie wydarzenia, których tutaj na samym początku nie miałam, ale chciałam Wam pokazać, w jaki sposób to wszystko działa, bo w ten sposób mamy właśnie gotowy kalendarz, przynajmniej na ten tydzień. Kolejny tydzień będę chciała wydrukować w inny sposób, bo taki tydzień można sobie wydrukować też w drugą stronę, czyli poziomo. Wtedy mamy jedną stronę tu, drugą stronę tutaj i można sobie wtedy z drugiej strony też wydrukować dwie strony i wtedy cały tydzień mieści nam się tylko na jednej kartce A cztery. Więc chodzi tutaj właśnie o taką dowolność, każdy może sobie wydrukować to, w jaki sposób mu się podoba, w jaki sposób mu to pasuje. Więc główny powód, dla którego sprzedaję to właśnie w takiej wersji P D F, a nie w wersji fizycznej, jest to, że każdy ma swoje preferencje dotyczące drukowania, plus w momencie, kiedy wykupicie to sobie i macie to już dla siebie, możecie sobie z tego korzystać do znudzenia, możecie to wydrukować komuś bliskiemu, żeby on też mógł sobie z tego korzystać. To jest po prostu wasze. Oczywiście o ile nie chcecie tego sprzedawać dalej, bo to jest nielegalne. <laughs> Normalnie planuję czas w moim bujo, ale właśnie w grudniu będę planowała sobie w ten sposób na tych kartkach i mam nadzieję, że Wy też wydrukujecie sobie i będziecie sobie za darmo testowali taki kalendarz grudniowy. Więc życzę Wam miłego planowania. Ja teraz też siadam sobie wszystko tutaj, y, kończyć, planować, a później przychodzi do mnie Natalka, więc odezwę się do Was wtedy. Dobra, mamy andrzejkowe wróżby. Opowiadaj mi, na czym polegają.
No tak, tu mamy serca z imionami, to imiona męskie i imiona damskie. I to jest chyba taka najbardziej popularna wróżba. Przebijasz pineską serce i y, imię, które ci wyjdzie, to nie wiem, powiedzmy imię twojego przyszłego partnera albo partnerki. Tylko oczywiście przebijamy to y, Na odwróconym serduszku. Tu jest wróżba z kwiatami. Na karteczkach wypisane są różne kwiaty. I każdy kwiat ma ukrytą za sobą jakąś wróżbę. I to jest wróżba. Do tego jeszcze potrzebujemy chyba kartkę i narysować na niej okrąg. Bierzemy trzy kostki. Nie wiem teraz, czy można je rzucać prosto z ręki, czy do kubeczka. I wtedy je wyrzucasz. I te kostki, które trafią jakby do okręgu, liczysz na przykład, powiedzmy, że tu byłby okrąg, no to masz tylko dwa. I sprawdzasz, co liczba dwa symbolizuje. Jeśli wpadłyby wszystkie do okręgu, no to mamy dziewięć. I sprawdzasz, co symbolizuje liczba dziewięć.
Ale fajne.
Mm-mm, nie nic. Mm-mm. Będę próbować. Mm. Śmiałam się, bo byłaś blisko Anna. <laughs> O! Nie, nie zabolało.
Czekaj. Jest dla mnie druga ręka, okej. No.
Wiktoria. O Jezu!
Okej.
Pięć. Co cię wyciągnie twoje upragnione? Które ty chciałaś?
Lilia. Chciałam różową lilię.
Lilia? Dobra. Bez.
Chciałaś bez.
Tak.
Chciałaś bez i to jest poszczęści ci się.
O, o!
Czyli znowu szczęście.
Dzięki.
A mogę ze dwie od razu?
No, to to od razu mi. Yy, już panny młody.
Mi wyszedł bałwan. Jakiś słoń. To by chociaż coś, jakiś kształt.
Patrz, jest trąba!
Ach, chyba wyglądam na padniętą, bo tak się też y, czuję, ale zanim skończę vloga, to chciałam Wam jeszcze pokazać tę moją wróżbę. Więc to, co mi wyszło, to jest e, trzynastka, która jest raczej pechowa i oznacza smutek, więc sobie to też zapisałam. E, ale dla mnie trzynastka jest liczbą szczęśliwą. Jakoś tak, nie wiem, z jakiegoś powodu zawsze piątek trzynastego był dla mnie szczęśliwy.
A więc też nie będę brała tak do, do serca tego znaczenia. Jeśli chodzi o kwiatek, to wyszła mi lilia, którą bardzo chciałam wyciągnąć. Chciałam albo różę, albo lilię i ona oznacza osiągnięcie celu. Mam nadzieję, że się to spełni. A jeśli chodzi o imiona, to wyszły mi Nadia, Honorata, Eliza, Emilia, Wiktoria i Klaudia. Dwa są takie dość popularne, ale szczerze mówiąc, to reszty nie znam ani jednej osoby z takimi imionami. Głównie Honorata, Nadia, Eliza, nawet Emilia. Nie znam żadnej, więc bardzo ciekawe. Taką kartkę zachowam sobie jako pamiątkę z dzisiejszego dnia. Też bardzo fajnie było z tym woskiem, jak mogłyśmy sobie zrobić na ścianie i popatrzeć, co te kształty według nas oznaczają. Więc tak spędziłam tegoroczne Andrzejki. Bardzo mi miło, że mogliście mi w tym roku towarzyszyć. Ja teraz uciekam szykować się do spania. Powinnam się od razu szykować do spania, potem iść do spania, żeby być wypoczętą na poniedziałek, ale znam samą siebie i pewnie jeszcze trochę <laughs> posiedzę. Ale to już tyle na dzisiejszy vlog, także dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Pa!
Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day.